Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym zdrapkowym odcinku. Przed nami dzisiaj wznowienie krzyżówki X L. Zdrapka jest za pięć złotych. Dalej do wygrania mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy, więc nie zmieniła się w stosunku do swoich poprzedniczek. Poza kolorami udało mi się dostać taki różowy. Tak wygląda tabela z wygranymi. pięć złotych jest to ostatni stopień, czyli zwrot, i pniemy się do góry, do głównej wygranej. Na odcinek przygotowałem dziesięć sztuk, także pięćdziesiąt złotych to jest mój wkład. I chciałbym tutaj podziękować Witce Ewie za wsparcie na tą dzisiejszą premierę. Także zapraszam do oglądania. Także zaczynamy. Przed nami dziesięć zdrapek. Myślę, że po dwie litery będziemy sobie drapać, będzie szybciej i przyjemniej. Także zaczynamy. U G. Mamy tutaj G, G, G. No i przed nami ostatnia litera. Mamy K. Także super, mamy utworzone w ostatnim momencie słowo bonusowe, czyli coś na pewno trafimy. Ale zobaczę, czy jeszcze coś tutaj wśród wyrazów się trafi. Tak, także tutaj mamy jeden wyraz i tutaj tak samo. Sprawdzamy, co w bonusie. Ło, jakie rozpoczęcie! W bonusie mamy dwadzieścia złotych. No, także prawie połowa się zwróciła. R R symbole. Także rewelacja. O, tu widzę jeszcze N, ale nie zmienia to sytuacji. Dobra, no to lecimy dalej. Kolejna zdrapka przed nami. M J. Już jest M w bonusie. I drapiemy. No i ostatnia litera na drugiej krzyżówce to K. Czy coś się tutaj utworzy? I to by było wszystko. Także ta, ta zdrapka wydaje się być przegraną. I to się potwierdza. Mamy M oraz R. Ok, trzecia sztuka. Zaczynamy, mamy N, M. O, dwie pierwsze litery występują w bonusie, także może znowu uda się coś utworzyć. I drapiemy dalej.
I ostatnia litera jest U. I czy coś to tu pomoże? No niestety nie, bo mamy dwa wyrazy, to jest za mało, a po tej stronie mamy jeden i to też na tym się kończy. Dobrze, oznaczenia kontrolne D G. Także druga zdrapka jest przegrana. Zabieramy się teraz za czwartą sztukę. Mamy E U, U jest w globusie i lecimy. No i przed nami ostatnia litera, mamy W. Tu jeszcze było X. Czy coś to pomoże? W, W, W. Widzę, że nie ma, także tu kończymy na dwóch wyrazach. I druga strona. Tutaj też kończymy na dwóch wyrazach. Dobra, czyli kolejna zdrapka niestety jest przegrana. A szkoda, fajnie się zaczęło. Zobaczymy, jak teraz będzie. Y S. No i zostaje ostatnia litera. Mamy N. Póki co dwa wyrazy po tej stronie. Czy będzie trzeci? No, wychodzi na to, że niestety nie. Tu jeszcze było D. I teraz ta druga strona N. No tutaj też niestety się nie udało. Dokładnie mamy różne oznaczenia. Kurczę, jaki rząd pustaków normalnie. Dobra, zobaczmy, co się tutaj wydarzy. B H. No i zostaje ostatnia litera. Mamy tutaj V, a że V nie występuje, to jesteśmy załatwieni. Także tutaj się utworzyły dwa wyrazy, tutaj też dwa. No i to oczywiście jest za mało, także mamy B R M, jeśli chodzi o oznaczenia. No, seria tych pustych jest fantastyczna po prostu. No to może ta sztuka, o, <laughs> do skutku. J E. Szukamy literek E i J oczywiście. Gdzie tu jeszcze E?
No i przed nami ostatnia litera W. No i chyba tutaj jakiejś rewelacji też nie będzie. Tutaj mamy jeden wyraz. I po tej stronie tutaj jeszcze było O. I po tej stronie podobna sytuacja. Tutaj mamy dwa wyrazy, ale to też nie zmienia nic niestety. Dobra, sprawdzamy oznaczenia. Mamy G M. No to dzisiaj powiem Wam festiwal pustaków. Dobrze, że wpadła ta wygrana na początku i to taka dosyć lepsza niż, niż zwrot, więc to trochę ratuje. No ale jeszcze mamy trzy zdrapy w sumie, więc szansa jak najbardziej jest. Dobrze, także po tej stronie mamy jeden wyraz, tutaj mamy też jeden wyraz, ale udało się otworzyć słowo bonusowe i w tym słowie bonusowym mamy pięć złotych, B B potwierdzają taką wygraną, także no jest dopiero druga zdrapka, ale na szczęście to już jest połowa wkładu, jaki się udało odzyskać i zostają nam dwie ostatnie zdrapki. B C. To są pierwsze litery i szukamy. No i dobrze, zostaje ostatnia litera i mamy tutaj R. Czy coś to tutaj poukłada? Mamy drugi wyraz dorada. No i to by było wszystko. Dwa wyrazy i druga krzyżówka. No i wygląda na to, że też mamy dwa wyrazy. Masakryczna ilość pustaków dzisiaj. Dobra, przed nami ostatnia sztuka z numerem jedenaście. Trochę się tutaj zagięła, więc już poprawiam i drapiemy. C W, pierwsze dwie litery. No i dobrze, zbliżamy się do ostatniego, do ostatniej litery. Mamy tutaj A. Czy A nam da wygraną? No i tak po tej stronie chyba nawet żadnego wyrazu nie. Jest jeden, dobra. Tu jest drugi, ok, mamy mini, ale to będzie niestety za mało. I teraz druga strona.
Tutaj mamy drugi wyraz, pierwszy to lej. No i wygląda na to, że to jest niestety wszystko. Także dwa wyrazy, dwa wyrazy. Szybko kontrolne. Tak, są różne. Dobrze, to by było wszystko. Mam nadzieję, że się trochę zrelaksowaliście. Zapraszam do podsumowania. I tak na dziesięć przygotowanych zdrapek wygrały tylko dwie, czyli u mnie statystycznie co piąta. Na szczęście jedna z nich przyniosła dwadzieścia złotych, druga pięć, także mamy połowę, połowę zwrotu, co daje taki akceptowalny wynik końcowy. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i zapraszam Was do kolejnych odcinków. Także do zobaczenia i do następnego. Cześć!